Spółka mogła podjąć się zadania budowy trzydziestu mieszkań na wynajem i czterdziestu pięciu miejsc parkingowych. Koszt inwestycji około dziewięciu milionów złotych. Łączna powierzchnia, e, mieszkań to tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden metrów. E, mamy tu mieszkania jednopokojowe, dwupokojowe i trzypokojowe. E, wszystkie mieszkania są objęte programem dopłat do czynszu, e, czyli programu Mieszkanie na start.
A z punktu widzenia miasta, mieszkańców, a tym bardziej prezydenta, no trzydzieści rodzin ma, kolejne trzydzieści rodzin ma dach nad głową w warunkach, no z tego co widzę, bardzo dobrych. Cieszę się z deklaracji pani prezes, że to nie jest ostatnie słowo, że będziemy funkcjonować dalej i bardzo dziękuję na pani ręce całemu zespołowi. No i cóż, miejmy nadzieję, że będzie się tu dobrze żyło, mieszkało i że będziemy mieli powód kolejny do satysfakcji i chyba już mamy.
siedemdziesiąt metrów. Praktycznie tylko meble powkładać i wszystko już jest.
Tak, ono jest przygotowane pod klucz, także generalnie tylko umeblować i, i można zamieszkać. Formalności w sumie trwały może miesiąc i, i już wiedzieliśmy, dwudziestego grudnia było, były już jakby formalności zakończone.